Cześć! We wcześniejszym odcinku miałem dla Was okazję prezentować coś ze zbliżonymi osiągami do BMW m power. Było to BMW M340 z silnikiem diesla. W tym odcinku zaprezentuję dla Was coś naprawdę nietuzinkowego z pięknym kolorem oraz dużym, wolnossącym silnikiem. Jest to BMW M5 e39, które stoi za mną. BMW E39 jest to czwarta generacja BMW 5 oraz trzecia generacja pakietu m power. Kolor, jaki tutaj mamy, jest to kolor Silverstone. Prawdopodobnie jest to jedna z dwóch sztuk w tym kolorze w Poznaniu, czyli ta liczba naprawdę pokazuje nam, że jest to po prostu rzadki kolor oraz rzadki samochód, który właśnie mogę Wam dzisiaj zaprezentować. Silnik, jaki tutaj mamy, jest to wolnossący silnik 4.9, o którym zaraz Wam opowiem. Samochód jest wyposażony w wolnossący silnik o pojemności 4,9 litra. Oczywiście jest to silnik, jak już wspomniałem, wolnossący. Posiada on 8 cylindrów ułożonych w układzie widlastym. Osiągi tego samochodu są naprawdę mega pozytywne jak na silnik wolnossący, ponieważ przyspiesza on 0-100 w 5 sekundy, czyli dosyć, dosyć, dosyć szybko, a 0-200 osiąga w około 17 sekund. Tor Nürburgring przejechał on w około 8 minut i 20 sekund, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem, właśnie jak na BMW e39 M5. Osiąga te czasy przy masie około 1795 kg. Wersja poliftowa E39 M5 była wyposażona w silnik już z poprawioną wadą, taką, że nie brała tyle oleju. Miała ona 396 koni mechanicznych, ten silnik posiada 400 koni mechanicznych. Nie jest to oczywiście odczuwalne podczas jazdy, bo są to tylko 4 konie mechaniczne. Samochód posiada 500 Nm momentu obrotowego. Myślę, że już dosyć sporo opowiedziałem o silniku, dlatego też przejdziemy zaraz do wnętrza tego samochodu, do opisywania kół oraz opon, jakie właśnie mamy w tym samochodzie. Także zapraszam.
Drogi widzu, jeszcze krótkie ogłoszenia parafialne. Partnerem tego odcinka jest Motoportal, czyli portal z najlepszymi grupami motoryzacyjnymi na Facebooku w Polsce. Serdecznie Was zapraszam do kliknięcia linku w opisie. Tyle w temacie i wracamy do filmu.
Samochód jest wyposażony w felgi o rozmiarze 18 cali. Z przodu mamy nieco szersze, nieco węższe opony, rozmiar 245. Z tyłu mamy troszeczkę większe, a nawet dużo większe te opony. Jest to rozmiar 275, czyli można powiedzieć, że z tyłu mamy już dosyć spory walec. Oczywiście 245 to jest też dosyć, dosyć sporo. I właśnie taka jest różnica pomiędzy szerokością tych opon.
Opowiedziałem już nieco o silniku, dlatego też chciałbym Wam opowiedzieć teraz o wnętrzu tego samochodu, który jest zarówno ciekawe jak właśnie silnik, który mamy w tym samochodzie. Przejdźmy może najpierw do skrzyni biegów. Co ciekawe, M5 E39 było wyposażone tylko i wyłącznie w skrzynię manualną, oczywiście 6-stopniową. Była to skrzynia biegów marki Getrag, a oznaczenie tej właśnie skrzyni biegów, tak szczegółowo bardziej mówiąc, to 420G. Samochód został wyposażony w 25% mechanizm różnicowy. Auto jest naprawdę mega ciekawie wykończone. Mamy tutaj w wyposażeniu wysuwane podkolanniki, jeżeli tak to mogę nazwać. Oczywiście sterowane są one elektrycznie. Fotele są wyposażone w dwukolorową, niebiesko-czarną wersję po prostu kolorystyczną. Znaczna część tego samochodu jest właśnie wykończona w skórze. Całe boczki właśnie są obite w skórze właśnie bicolor, czerwony i czarny, tak jak już wcześniej wspomniałem. Dużo elementów mamy wykończone szczotkowaną aluminium, co naprawdę bardzo fajnie wypasowuje się właśnie w tą kolorystykę tego samochodu. Taka ciekawostka, jak już tutaj wspominałem, o skórze tutaj foteli oraz obić bocznych drzwi. Skóra niebieska jest to skóra strusia, tak, nie przesłyszeliście się, jest to skóra strusia. Sam byłem naprawdę bardzo zaskoczony. Skóra czarna jest to skóra krowia. Oczywiście tutaj mamy dwie opcje pomagania kierownicy. Jest to serwotronik. Mamy nieco bardziej sportowy tryb oraz taki bardziej normalny, który zwiększa czułość przepustnicy podczas właśnie przyspieszania. Po prostu czułość gazu. Żebyście nie mylili, nie zwiększa on mocy silnika, jak to jest w już nowszych M-kach. I myślę, że dosyć sporo tutaj właśnie opowiedziałem o wnętrzu tego samochodu. Mamy tutaj nieco lepszą wersję nagłośnienia audio w tym samochodzie. Nie jest to oczywiście najlepsza wersja wyposażenia, ale moim zdaniem wszystko właśnie tutaj dosyć fajnie zgrane, dopasowane i moim zdaniem naprawdę mega ciekawie wygląda ten samochód w środku. Teraz nieco wypowie się właściciel tego samochodu o spalaniu tego auta, bo jest to naprawdę bardzo ciekawa informacja, jak właśnie taki silnik 4,9 litra, jakie właśnie on posiada spalanie i właśnie o historii tego modelu i dlaczego właśnie wybrał ten samochód, bo myślę, że to jest naprawdę mega ciekawa informacja i osoby, które właśnie są zainteresowane kupnem tego samochodu, powinny z pewnością wiedzieć nieco informacji właśnie, dlaczego warto kupić to auto.
To może zacznę od tego, że jest to wersja, tak jak już Oskar wspomniał, przedliftowa. Dokładnie to jest 9 kwietnia 1999 roku. Jakby czemu wybrałem ten samochód? Ja pamiętam jeszcze to auto tak naprawdę z lat swojej świetności, jak ono było nowe. Pamiętam je dokładnie z gry Need for Speed 4. Jakby wtedy za dzieciaka, jak zobaczyłem to auto między takimi modelami jak 993 Porsche czy 550 Maranello Ferrari, bardzo mnie zainteresowało, czemu akurat taki sedan trafił do Need for Speeda. No i gdzieś jakby ta fascynacja przez te 20 lat u mnie rosła, rosła, no jak już zacząłem się bardzo interesować tym autem, gdzieś 3 lata temu udało mi się po prostu to auto kupić, jakby do tej pory to auto ze mną jest.
Jeśli chodzi o wersję przedliftową, różnice takie bardzo wizualne co do przedlifta, polifta. Przede wszystkim mamy lampy, które nie są tutaj jeszcze z ringiem. W wersji poliftowej były Angel Eyesy, który to był pierwszy model w ogóle BMW, który je miał. Jeżeli jeszcze jesteśmy przy przodzie, to ciekawostką w wersji M przedliftowej są szerokie nerki, mimo tego, że jakby zwykła seria 5 miała jeszcze takie wąskie nerki i w poliftowej zwykłej serii 5 pojawiły się takie nerki. Różnicą wizualną jakby wersji M Power od zwykłej jest też ten zderzak. Tutaj mamy taką kratkę w wersji M, w wersji M pakietowej jest to tak zwany miecz. I to jakby można po tym też poznać, że to jest wersja M Power, a nie tylko wersja po prostu z M pakietem. Różnicą są również te lusterka. One były tylko dedykowane do wersji M. Tutaj mamy także taki mały emblemacik M5, żebyśmy pamiętali, że to jest M5. M5 wyróżniała się również tymi 18-calowymi felgami o nazwie Styling 65. Podobne, chociaż z mniejszą ilością ramion, były w wersji M pakietowej, to było Styling 66. Jeżeli chodzi o różnicę z tyłu auta, jeżeli chodzi od M Power, od M pakietu, w M pakiecie jakby fabrycznie nie mamy też czterech końcówek wydechu. I dyfuzor w wersji M pakietowej jest czarny, tutaj mamy ten dyfuzorek w kolorze nadwozia. Jeżeli chodzi o różnicę między przedliftem a poliftem, przedliftowa wersja ma szeroką lampę wstecz, jakby tutaj wsteka i to nie jest przezroczyste. W polifcie mamy tutaj, to jest cieńsze i to są też przezroczyste rzeczy. Jakby jak jesteśmy przy baku, to może wspomnę, bo to może kogoś interesować. Średnie spalanie jakby w moim przypadku tego samochodu z tak ostatnich 10 tysięcy kilometrów jest to 15,3 litra na 100. Jakby na wolno ssącą jednostkę z lat 90. zestrojoną z 6-stopniową skrzynią manualną, moim zdaniem nie jest to aż tak źle. Oczywiście słyszałem od znajomych, że którzy mają M5, jeżdżą trochę szybciej, to spalanie też może sięgnąć tam 20, 25 i 30 litrów. Także ja dość spokojnie jeżdżę tym swoim samochodem.
Jedną to jest z ważniejszych rzeczy w tym aucie jest oczywiście tutaj wydech. Mamy tutaj oczywiście cztery końcówki wdechu i jak już jesteśmy, słuchajcie, tutaj przy tyle tego samochodu, to posłuchajcie, jak to auto brzmi, jak ten silnik 4,9 litra, po prostu jaki on wydaje piękny dźwięk. Także takim miłym akcentem dźwięku tego wydechu chciałem Wam podziękować za oglądanie tego filmu. Oczywiście już standardowo, jakbyście mogli zostawić łapeczkę w górę, to jest taki czerwony przycisk, który fajnie jakby stał się szary. I napiszcie też w komentarzu, jakie auto chcielibyście może zobaczyć w przyszłości na tym kanale, a jeżeli posiadacie jakiś ciekawy samochód, który chcielibyście może użyć do filmu, czy pokazać go właśnie w filmie, albo zaprezentować go właśnie na tym kanale, to piszcie w komentarzu albo kontaktujcie się na Instagramie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, trzymajcie się, do zobaczenia i siema!